Indeed.
Jak ja kocham te doczytujące się tekstury.
Mam tutaj tarczę, która ma shield boosta, znaczy health boost 30% i ma siłę tarcz 118. Zainteresowana?
Ale nie ma regeneracji zdrowia.
No nie. A, biorę sobie tarczę TDR.
No dobra. Mogę ją w sumie kupić. Chyba, jeśli mnie stać. Nie, nie stać mnie nawet. Okej, to rozwiązuje mój problem. Brak funduszy potrafi bardzo szybko rozwiązać dylematy związane z zakupami.
Czym się G się granatami rzucało?
A tak.
O, SDU. Don't mind if I do. To jest już te storage deck upgrade, więc możesz sobie kupić zwiększenie zapasu amunicji.
Mhm. No jasne. Oznacza to, że co prawda pozbyłam się ponad połowy swoich funduszy, ale
No ja też. O, proszę.
zdecydowanie jest to coś, co mi się przyda.
Moment, ja dostałem level upa. Czym tutaj się to robiło? Już nie pamiętam. A, tak, dobra.
<laughs>
Nie. O, jest. Aha.
Ale my jeszcze nie możemy, bo mamy remaining points 0.
Tak, ale możemy wziąć skilla. I naciskało się H, żeby użyć, czy czego?
Co?
Czym się używa skilla?
Ja nie mogę użyć skilla jeszcze, bo ja nie mam w ogóle punktów na skilla. Mam czwarty level, a ty masz piąty, okej.
Aha. To ja awansowałem szybciej niż ty, nie wiem czemu.
Okay. Nicht? Ja mam czwarty level, jeszcze nic nie mogę używać. Ej! Boże, co ten skak odwala?
<laughs> Nie wiem, może stwierdził, że będzie od dzisiaj uprawiał jazdę figurową na piasku. F to jest użycie skilla.
Anyone need help?
Och, well.
Właśnie rzuciłem ptaczyskiem w twarz, że tak powiem. Amunicja shotguna, jej.
Amunicja do SMG.
Tak, gdzie my tam mamy?
Do SMG, do SMG.
Tędy.
Teoria mówi, że tędy, ale jak znam praktykę, to się może okazać, że...
Oj, skagi.
A czy czasem nie było tak, że za zadawanie krytycznych obrażeń nie dostaje się więcej?
Nie wiem, wiem, że jeżeli wezmę skilla, to owszem. Okej, patrzcie, co my tu mamy. SMG, SMG. I pistolecik Ladyfinger.
Uhu, SMG, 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 już pędzę, pędzę.
I snajperka. Ale słabsza niż moja o wiele. No i tak sobie sprzedaż.
Lady Finger?
Ladyfinger, chcesz?
To jest pistolet? Nie. Ja chcę SMG. Chcę je obejrzeć.
Ma fire rate nieco powyżej, znaczy no powyżej połowy tego, co to SMG podniosłeś. I ma zooma. Zwiększony recoil reduction, zwiększone accuracy. Jesteś pewna, że tego nie chcesz?
Troszeczkę więcej obrażeń ma ten znaleziony SMG. No ja pistoletów właściwie nie używam, więc...
Jak ci się skończy amunicja, to lepiej go miej przy sobie na wszelki wypadek.
No ja mam jakiś tam pistolet.
Tak? No bo to jest całkiem niezłe. Jesteś pewna, że nie chcesz.
Jakiś tam mam.
Okej. No to Ladyfinger to jest unikalny, nie?
Ja po prostu nie przywiązuję wagi do... No wiem, wiem. On zawsze tu będzie gdzieś w okolicy. Albo tu, albo nie wiem gdzie.
Pigmeja.
Midgets.
No. Son of a bitch.
Ło.
A.
Yep. Lubię tę muzykę tutaj.
Stęskniłem się za nią.
Zwykle całkiem nieźle oddaje klimat tego, co się dzieje w danej chwili na ekranie. Przy czym zwykle niestety nie znaczy zawsze, bo czasami muzyka tak świruje, że to jest aż śmieszne.
Firestone population, piss off.
Population jest zamazane.
Tak, właśnie o to chodzi.
Widzisz?
Ale tak, jest zamazana i przyklejona na to miejsce karteczka piss off.
You are about to face your first real challenge. I hope you've toughened up enough.
Nie, je, je. Jakby co, to możesz się healnąć jeszcze, ale pamiętaj, że się nie opłaca się tego insta kupować, tylko lepiej te. O! Masz tutaj tarczę, która ma very fast recharge.
No, minor healing kit.
Jest tutaj tarcza very slow health restoration. Ja takie mam chyba.
Ale jest mniej więcej pięciokrotnie za droga dla mnie.
Prawie sześciokrotnie za droga. Nie, w sumie pięciokrotnie. Niech będzie, że pięciokrotnie.
Potrzebuję tego Standard Shielda i Ladyfinger. Ej, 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 strzelają do nas.
Już!
Pobudka, wilku.
Ja tu w sklepie sobie siedzę, kupuję sobie sprzęt, a tu mi jakieś takie słabiutki SMG wypadł. To sobie go podniosłam. Kolejny SMG. Ja go porównam później. W wolnej chwili.
Najpierw jednak zabijmy gości, którzy będą nas rozstrzelać. That's my bad. A, jeszcze jeden.
No, wreszcie mam level. Tutaj masz naboje do shotguna. O, o.
Ups.
Uff, udało się.
That was close.
<laughs> Aż wstrzymałam oddech, wiesz?
Właśnie słyszałem, że przestała się odzywać, to jest coś. <laughs>
No.
Jeżeli jesteś w trakcie mówienia i nagle się zatrzymasz, to znaczy, że coś się stało.
To stąd mamy problem. <laughs> Albo znalazłam tak super broń, że aż mnie zatkało, albo <laughs> zaraz zginę.
Albo coś. Tak. Ja jestem tuż przed tym miejscem. Your final destination.
No ja sobie zbieram amunicji troszkę, bo ta broń, co prawda wolniej z siebie wypluwa, ale ma większą pojemność magazynka. Oho.
No dobra. Gotowa?
Będzie zabawne. No.
Going down.
Safety co?
Also he has three balls.
Digit. Digit. Ała. Pinky! Już Digita ubiliśmy, to teraz Pinky.
Mhm. Od tyłu go trzeba.
A, bo on ma pancerz, no tak.
Aha. Otworzył mi paszczę, ja właśnie przeładowałem, no kurde.
No patrz. Taka niesprawiedliwość na tym świecie.
Okej, tu jest pistolet Nine-Toesa, który ma 9 szybkostrzelności.
A może się nawet zainteresuje. O, ho, ho, kasa.
I dobrze jest skrzynkę.
Uuu.
Amunicja. A jak grzebie w <clears throat> kupach skagów?
Aha.
W każdym razie tutaj masz amunicję do shotguna.
Dostałem właśnie nową snajperkę. Lepsze zbliżenie.
Kolejną.
Większa siła. Nieco mniejsza celność, ale większa siła, o wiele większa siła. Miałem poprzedni damage 60, teraz mam 90 parę.
Nice. Ojej, ojej, ojej. No nic, zablokowałam się.
Skrzynka z bronią.
Amunicja do snajperki w kiblu.
Bierz. Jest shotgun.
Mam full. Używam, więc mam już full.
Jest snajperka.
O to nie trudno, żebym miała full przy takim zużyciu.
Aha, widzę, że troszkę szybko strzelanie się zwiększył.
Amunicja do pistoletu i do snajperki. W skrzynce.
Łap wszystko, ja już mam prawie full każdej, więc.
No ja mam tam full, więc... Mech.
No ja już mam chyba w większości max. Nie mam amunicji do rewolweru w ogóle jeszcze, czekaj, ja sprawdzę. Amunicji nie mam maksymalnej do rewolweru, do assault rifle i w sumie tyle. Możemy się stąd zawijać.
No ja jeszcze sobie tylko pozbieram trochę ammo tu i tam. Ua. Po drodze bardzo chętnie odwiedzę ten cudny sklepik, który tam jest.
Yep. Trzeba spieniężyć część łupu.
No.
That was the first step on your journey.
Jak nasze obie postaci.
You must listen.
O, mów, mów.
Who I am is not important.
Jak nasze obie postaci biegną, to to źle brzmi.
The first thing you must know, the vault is real. People will mislead you. They will try to use you.
O.
Not be swayed in your purpose. The vault is here, and we will find it.
Okej. Aha, miałam sobie porównać broń, tak by the way.
This world is full of dangers. Steel yourself and go.
Compare.
I'll be watching.
Mech.
No, pierwsze SDU już jest, teraz tak shotgun SDU. Give me that. I brakuje mi do kolejnego SDU 11 kasy. Wii.
Mech. Mech.
Okej. Trzeba dostać moją nową snajperkę. Wow. Bierz go.
Kim ty się wdałeś w bójkę?
Skagi, no Boże.
Spokojnie zakupów nie można zrobić, no.
Wiem, przerywam ci w zakupach. Przerywam kobiecie w zakupach. Przekichane.
No.
Jak się czasem spotkamy, chyba dostanę w ucho.
No. <laughs>
<laughs> No, ja powolutku zmierzam w stronę wyjścia z tej krainy.
Krainy.
No, z tej lokacji. I see skags. I shoot skags.
Kill them with fire.
With sniper fire. Oh, fuck.
Jak will.
Nie drżyj się. To nieładnie. Wow.
On jest rozdzierająco szczery.
Rawr. Rzekł skag. Boom, powiedział mój shotgun. To nie był konstruktywny dialog. Au.
Idę. I chcecie mi powiedzieć, że tutaj nic nie wyrzuciły? Nope.
Wow! Ty skoczny bydlaku. Tu jesteś. Maluśki, maluśki, maluśki.
Kici, kici, kici. Pieseczku.
Kici, kici, mother. Okej. Okay.
Zbieram każdą amunicję do SMG, jaka tylko wpadnie w moje łapska. O! Raki!
No. Uh-oh.
Upierdliwe do zabijania ptaszyska, bo no. Ała.
Zauważyłem, że jak ja zabijam je, dostaję więcej expa niż jeżeli ty je zabijesz. Wow! Son of a...
No właśnie, tak, tak.
I na tej zasadzie możliwe, że ja dostałem level upa.
Na jakiej? Poczekaj, powtórz.
Jeżeli ja zabijam, zauważyłem, to dostaję troszkę więcej expa. No tak, o 3 punkty.
Możliwe. Mhm. A to zawsze się przekłada na...
Uhu. A.
O Jezu. O Jezu, Jezu, co to było?
Sorry. Rzuciłem tego skaga, żeby strzelać granat, żeby przypomnieć sobie, jak się tym rzuca w ogóle. Ale no. <laughs> Nie trafiłem.
Ptasisko.
Się chodziło tutaj ten... A czekaj chwileczkę. Rozłamy może to skali na dole najpierw.
Powiedz a. Ha? A.
Level up!
Teraz ty mnie ścignęłaś z kolei. Nawet nie widzę, do czego strzelasz. Co mi do pistoletu jakby co?
By się przydało do SMG.
Wracaj tutaj, ty bydlaku.
Kici, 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 misiu. Uhuhuhu. O, tak.
To jest amunicja do SMG?
Amunicja do SMG. Jestem za.
A, tu shotguna, dziękuję. I znowu do SMG tutaj. Dobra, jest level up.
Ja.
Damage accuracy, sniper rifles. O! Focus increases accuracy to all weapon types. No, następny już widzę z tego, to będzie Smirk. Ten, co zwiększa expa, jeżeli zabijam criticalem.
No, a ja sobie wzięłam zwiększenie tarcz.
Bo ogólnie tego Nine Toesa to chyba trzema criticalami schodziłem do jakiejś resztki HP i wtedy tego zabiję z SMG chyba.
Całkiem możliwe.
Ewentualnie ja strzałem w klatkę piersiową już, bo nie chciałem się celować wtedy, pamiętam. Dobra, możemy wracać już?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Poczekuję, poczekuję, poczekuję.
Ja tutaj jeszcze chcę sobie zajrzeć do sklepiku. Wiesz?
Mhm.
W sklepiku. Bardzo chętnie zaopatrzę się w SMG ammo, którego mam bardzo duży niedobór.
No, to chyba standardowo.
Wow, i dostałam... Czy ja dostałam za zakupy właśnie 1000 expa?
Jeżeli dostałeś achievementa, to tak.
Całkiem możliwe. Cóż, bywa. Dobra, przechodzimy.
Okej, no to ty chyba him.
A co ty tak zasuwasz?
I got skags to kill.
Cześć mi się.
Zabiłem Bloodwingiem.
A, ptaszysko, okej.
Mhm.
Tak się zastanawiałam, co się stało, a to ptaszysko.
Nie.
Łaski swoje, proszę zaprzestać tego procederu. Nie życzę sobie tego.
Proceder gryzienia cię w stopę.
No, właśnie o to mi chodzi, że ja sobie tego nie życzę. 1002 expa. Okej.
Za zrobienie skagów pewnie.
Tak smętnie padły na boczek.
Chodźmy od Bachy. Ogólnie...
Jakaś amunicja tam wypadła, której mam już full, więc pewnie jest to twoja. Uuu, skagi, skagi, skagi.
Możliwe. Anyway, zastanawiam się, czemu mi się TK Baha kojarzy z rybą. I dopiero po jakimś czasie się połapałem, że od Bahamuta.
Bahamut to taki król smoków, władca smoków na przykład D&D.
Tak, ale...
Ale także Bahamut to jest smok Final Fantasy. Taki summon.
No ogólnie ja po raz pierwszy spotkałem się z istotą, która nazywa się Bahamut w Mu Online i była to olbrzymia ryba.
Dobra, wszędzie indziej jest Bahamut smokiem, ale w Mu Online będzie rybą.
Smells like off-world.
Dlaczego?
How you liking our planet anyways?
Hell knows. Bo tak.
Getting stronger by the minute.
Jej, level. Ojeju. Ojeju. Czyli mówiąc krótko, więcej tych, więcej tarcz.
No mi się było bez fajerwerków. Ty pewnie dostajesz też osiągnięcie za wystrzeliwanie masy pocisków.
Też opcja, no tak, racja, jest osiągnięcie za to.
Jest takie coś, I shot every bullet ever, czy jakoś tak.
Ale tak, ale problem polega na tym, że w tej chwili ta broń, którą dysponuję, wcale nie jest taka znowu szybkostrzelna. Później to są dopiero zabawki.
O tak, tak się 20 naboi na sekundę.
Tak, i teraz znajdź tyle amunicji. <laughs> Na szczęście są te ulepszenia związane z pojemnością, znaczy w ogóle z
No.
Well, I'll be damned.
zapasami amunicji.
You killed Nine-Toes. You should get me a drink to celebrate sometime.
Inaczej nie dałoby się tej gry przejść.
Might want to check out the bounty board and see if anyone else has a job for you.
Bounty board, bounty board.
That'll do for now.
O, co dostałem?
That's a grenade mod! Equip
O.
Incinerator.
that, and you'll find that your Peruvian grenades are suddenly more powerful, and are now equipped with special abilities.
Trap hunting.
Always be on the lookout for new and different grenade mods to supercharge your arsenal.
A, no tak.
Are you the one killing all the crap people ask?
Mylą mi się znaczki.
The catch a ride near Firestone is more busted than my mama's girl parts. Real appreciate you taking a poke at that system, not my mom.
Catch a ride with Scootera i TK has more work.
<laughs> That dog down the skag den, you know what I'm saying?
Tutaj jest bardzo fajny pistolet, wymagany 10 poziom, ale ma szybkostrzelność 13, obrażenia 23 i 90 accuracy, więc bardzo fajny. Sądzę, że jest szybszy niż twój SMG.
I nie stać mnie.
10 tysięcy, no, nie dziwię się. Okej. Cały czas nas strzelają.
Tak, widzę właśnie frajera.
It's one. That's two.
Another notch in my rifle.
Coś jeszcze? Nie?
Nie, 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 to tylko Claptrap się spsuł.
O. O. To teraz ja skilla sobie przyznam.
Wiesz...
W nagrodę za moją niesamowitą zarąbistość.
Tak.
Nie, to nie ma nic wspólnego z o, patrz, czy to jest ręka? Tak, to jest ręka. Skąd się wzięła? A, jak tamten był podpalony, to najwyraźniej przywaliłeś mu critem i go rozsadziło na kawałki.
Całkiem możliwe.
Więc upstrzył całą okolicę swoimi fragmentami.
Och. Bywa. Najpierw chodźmy może do TK Bachy, co? A, okej. <laughs> Już mamy. Turn in.
Nie, to trzeba było.
No! Strzela do nas jakiś frajer.
Here, hold this and this. O, już mało bym mu jaja strzelił. A ty go zabiłeś.
Uuu, spłonął, nie zostawiając po sobie nic poza pistolecikiem. Interested?
O, nie. Sprzedaj.
12 nabojów w magazynku.
Nie no, ja mam shotguna na razie, więc wiesz.
Okej, dobra. To sprzedam sobie. Bonehead killed. Mamy do Boneheada iść, tak?
Tak, i on z tego względu ma dość fajne SMG. Ale tutaj była dość mocna przeprawa, bo tutaj są ładunki wybuchowe w różnych miejscach i łatwo takowi wydepnąć.
No, coś kojarzę, że było niezłe.
Okej, momencik. Przyjrzę się okolicy.
Inna sprawa, że o ile pamiętam, to ostatnim razem jak to graliśmy, to tutaj miałeś jakiś bardzo duży problem, bo coś cię wrzucało w tekstury.
Tak, i pod tymi teksturami nagle traciłem większość HP. I umierałem. Trzeba było mi podnosić. O, widzę go.
No.
Nie, Bruiser. No to headshot dla Bruisera. Ty, przeżył. I to całkiem nieźle przeżył. Aha, oni mają 11 poziom.
Bo on ma wyższy level niż...
This doesn't look good.
Yep.
No właśnie.
Japes! Run, Forrest!
Tobie też mieli tyle HP w tak krótkim czasie?
Tak.
Cofamy się i trzeba się dolevelować.
No. Ktoś do nas jeszcze strzelał, tak by the way.
Because whoop ass here is over 9000! You need a sniper, why not Zoidberg?
Yeah.
A tymczasowo to jednak
Tak, zostaliśmy zjedzeni na śniadanie.
nie zostaliśmy zjedzeni, zwialiśmy im z talerza.
No, opcja. <laughs>
No cóż, wracamy do Skag Gully.
A nie mieliśmy iść do TK Bachy?
Nie, mieliśmy pójść do Boneheada i go zabić, jeśli dobrze kojarzę.
Hej. No, a potem było TK Baha has more work, więc...
Aha.
Oczywiście!
Faktycznie. TK has more work.
No.
Difficulty hard.
Co jest trudnego w odwiedzeniu TK Bachy?
No. Normal. Normal TK's life and limb.
Aha. A, i teraz...
I to jest normal.
I tak wracamy do tego, do Skag Gully, bo mamy zabić tego...
Tak. Kill Scar in Skag Gully and return TK Baha's prosthetic leg.
Mhm.
Tylko tak, obawiam się, że w takim wypadku muszę zmienić skille na liście. Znaczy, tfu, nie skille, co ja gadam.
Questy, już zmieniłem.
Już zmieniłeś?
Mhm. Ja jestem już ten, założycielem serwera, więc...
Aha, no tak, okej.
Ja zmieniam. Jesteś gotowa na transport?
No, dawaj.